Hej Skorpiony, witam Was, moi drodzy, na kanale Kate Wit-ch Tarot. Czytanie na miesiąc maj dla Was, moi drodzy, czytanie ogólne. Wiecie, że w tych ogólnych czytaniach nie wszystko musi być rezonujące, nie wszystko musi być Waszą indywidualną sytuacją. Warto skorzystać z tego czytania, nie traktować go w sposób typu wyrocznia i zastosować te informacje do sytuacji, w których się znaleźliście lub znajdziecie dopiero w najbliższym czasie, więc to jest dość ważne. Zachęcam do lajków, komentarzy, subskrypcji, z góry wielkie dzięki i przechodzę do pierwszej karty głównej energii na ten miesiąc dla Was, moi drodzy. Karta Pazia Mieczy. Wiecie, że to jest karta osoby, która ogólnie zbiera informacje. Możecie to być Wy, bo tutaj jest paź mieczy, więc tutaj jest trygon powietrza zarysowany, ale możecie mieć też do czynienia z jakimiś osobami, które są właśnie reprezentantem właśnie tego pazia, więc tutaj ktoś, kto jest zawsze bardzo, ja bym powiedziała, wścibski, nie zawsze pozytywnie, ale jeśli by chodziło o powiedzmy klimaty nauki, no to wtedy jak najbardziej. Jeśli on chce o coś zawalczyć, to też jest osoba, która tutaj wie, jak sobie poradzić. Nakręca go niestety bardzo dużo takiej energii kogoś, kto jest bardzo ambitny, kogoś, kto czasami pokazuje, że wie lepiej, nie pozwoli sobie czegoś przetłumaczyć, więc tutaj jest dużo takiej agresywnej energii, ale tak jak powiedziałam, w zależności w jakiej sytuacji ona może być bardzo przydatna, a w jakiejś innej zupełnie szkodliwa, więc no wszystko zależy cały czas, kim wy tutaj jesteście, czy macie z kimś takim do czynienia, czy wy tutaj się zabieracie za coś, co i w czym wam właśnie ta energia będzie bardzo potrzebna. Wtedy wykorzystacie swój spryt, swoją spostrzegawczość, technikę waszego działania, to do czego zostaliście stworzeni, więc tutaj jest bardzo dobra wtedy energia pokazana. Druga rzecz, w tej karcie pokazane są oczywiście jakieś wiadomości. Karta, która mówi o tym, że jeśli dostaniecie te wiadomości, możecie mieć do czynienia z jakimś posłańcem, to może być przez telefon, to może być jakaś wiadomość, którą po prostu dostaniecie. Nie musicie nawet na nią czekać tak naprawdę. Karta, która może Wam przekazać wiadomość, którą niestety w razie czego będzie trzeba, wydaje mi się według tego Waszego rozłożenia, że decyzje, które Wy już macie podjęte, jakiś plan, z którym chcecie tutaj w tym maju się zderzyć, Wy prawdopodobnie na podstawie właśnie tego, co usłyszycie, co do Was przyjdzie. Może być tak, że będziecie musieli jeszcze raz coś przemyśleć, przeanalizować i jak to się mówi, tak przeplanować chyba to, co sobie w tym momencie już ułożyliście. Nie wiem, czego to może dotyczyć, ale myślę, że Wy będziecie najlepiej wiedzieli, no bo to jest wtedy wasze otoczenie. Możecie się naprawdę dużo tutaj dowiedzieć w tym miesiącu, bo Wy będziecie tego chcieli, albo po prostu te informacje do Was będą przychodziły z jakichś źródeł. Bardzo inteligentna osoba tu jest pokazana, ktoś, kto potrafi wykorzystywać wiedzę, jaką posiada, więc i zdobywać nawet więcej. Więc tutaj jest ktoś, kto jakby nie budzi się, wiecie, tak potocznie się mówi, z ręką w nocniku, tylko ta osoba naprawdę wie, czego chce i wie, jak wykorzystać jakieś informacje, które tutaj przychodzą. Teraz może Wy macie skorzystać z tej karty właśnie w tym miesiącu, żeby tu być sprytniejszym żeby zanim ktoś Was ubiegnie, żebyście Wy tutaj już byli na to przygotowani. Teraz karta, która ma powiedzieć o przeszkodach na ten miesiąc, mamy kartę kapłanki. Dwie rzeczy Wam powiem, bo za dużo jest tych informacji, które by mogły się tutaj pokazać jako przeszkody, ale albo ktoś ma, możecie to być Wy, to jest wtedy kobieta pokazana, która jest nieosiągalna dla kogoś, ok? Więc tutaj może być tak, że Wy jesteście tą osobą dla kogoś w przeszkodach, ale może też tak być, że tutaj są jakieś tajemnice, coś jest zakryte przed waszymi oczami, dlatego prawdopodobnie ten pas się pokazał, żebyście Wy mogli to odszukać, odnaleźć, zobaczyć, przejrzeć na oczy. Trochę jest tej energii takiej pokazanej, że no, trochę Wam się zejdzie, zanim to zrobicie, zanim to dostrzeżecie, ale ta intuicja, to taka wścibskość troszeczkę tego pazia, ona może być na korzyść tutaj w tym miesiącu, więc otwierać oczy, uszy, zwracać uwagę na osoby, z którymi macie do czynienia. Możecie mieć kogoś obok siebie, kto bardzo chce jakby wszystko wiedzieć na wasz temat, a jest dużo rzeczy zakrytych i ta osoba nie ma dostępu do tego wszystkiego, więc no tutaj cały czas zwracacie uwagę, kim wy jesteście. Teraz jeśli chodzi, aha, jeszcze znak zodiaku, który mógłby być w przeszkodach, to jest znak zodiaku raka, gdyby, ale nie musi być. Teraz jeśli chodzi o kartę, która przechodzi do przeszłości, mamy kartę gwiazdy. Osoba spod znaku wodnika mogłaby być, nie musi być, ale może, lub jakieś wasze pragnienia, jakiś optymizm, jakieś marzenie, jakiś plan, z którym wy tutaj chcieliście zawojować w tym miesiącu maju, więc nie ulegajcie tej energii, dlatego że te wasze karty są pokazane, że uda się to wszystko załatwić jeszcze, uda się być może to z powrotem przyciągnąć do siebie, ważne jak to będziecie manifestować, więc być może coś, na co czekaliście, Jakaś gwiazdka z nieba, ok? Dosłownie w przenośni. Przechodzi do przeszłości. Teraz w głowie tego czytania mamy karty siedmiu mieczy. Tutaj na szczęście w tym połączeniu, z jednej strony oczywiście, na szczęście w połączeniu z tym paziem, to jest karta, która mówi o tym, że masz talent do tego, żeby omijać jakieś, no omijać prawo, ok? To pierwsza rzecz, ale ogólnie tutaj potraficie w jakiś sposób być sprytniejsi i ponieważ to są myśli, które się tutaj mają pokazać w tej karcie wasze, więc tutaj jest jakieś obejście, nie wiem, jakiejś sytuacji, jakiegoś wroga, zrobienie coś szybciej, coś po cichu. Osoba, która ma plan, żeby wyjść z jakiejś sytuacji nie z pustymi rękami, ok? Więc tutaj jakby szybciutko się z czymś ogarnąć, uporać i coś dla siebie jeszcze z tego zyskać, bo na przykład ta wiadomość, którą dostaniecie, przyniesie Wam wieść, że za dużo z tego już nie zarobicie. Ja mówię przykładem, że coś, ok? A Wy na szczęście w porę na przykład coś możecie wyłapać i wtedy jeszcze coś z tego wyrwać. Więc tutaj zwracacie uwagę, co to może być. Druga rzecz, no tutaj jest niestety troszeczkę z takiej energii odgrywania się. Ktoś chce się odegrać, ale tutaj są wasze myśli, więc możecie wy tutaj być tą osobą. Odegrać, ja mówię tak, bo taki wyraz mi przychodzi do głowy, ale patrzcie na jakieś synonimy od tego słowa i wtedy coś złapiecie może bardziej lepszego, o co chodzi, ale krótko mówiąc, korzystać z jakiejś okazji, ok? Bez wyrzutów sumienia tu jest, będzie coś robione. Więc jakby no, takie działanie bez angażowania się emocjonalnego, żeby później nie cierpieć, więc no tyle, ile mogę tutaj Wam powiedzieć z tych kart. Teraz to, co w podstawie tego czytania. I to jest to, co będziecie budować. Wy chcecie zrzucić jakiś ciężar, więc znowu może to dotyczyć właśnie tych wiadomości, tej osoby, która się tutaj dla Was pokazała, tej informacji, która jest zakryta przed Waszymi oczami. Ktoś chce po prostu zrzucić z siebie jakiś ciężar tutaj w tym miesiącu. Najszybciej jak się da. To, co będziecie budować, to jest wytrwałość, ok? Wytrwałość, konsekwentne działanie, niepoddawanie się. To jest bardzo piękna energia, ale niełatwa, dlatego że macie tutaj energię spowolnioną, czyli może być tak, że nie wszystko będzie takie łatwe, takie proste. Może to być też związane ze zdrowiem, więc też jakby zadbać o zdrowie, więc no dużo energii nam się pokazuje, ale wytrwałość, zrzucić jakiś ciężar i to zdrowie, żeby zadbać o siebie, uwolnić się od czegoś, z obowiązków, z jakichś Obowiązki i jeszcze takie słowo jest fajne. Z jakichś długów, ja bym chyba tak mogłabym jeszcze powiedzieć, z czegoś, z jakichś długi bardziej pod kątem, o rany, no uciekł mi wyraz, no ale w tym sensie to będziecie wiedzieli na pewno, o co chodzi, jakby rozliczyć się z kimś, z czegoś, co jeszcze wam ciąży, a już jesteście blisko tego, żeby dojść do tej granicy i już nie mieć z tym wszystkim, nie być powiązanym z tym wszystkim, uwolnić się i do tego już nie powracać, bo to jest dziesiątka jednak buław, więc tu jest to obciążenie, z którego ktoś chce się wyzwolić i to zrobi, bo te wasze karty to pokazują, że tak będzie. Najbliższa przyszłość, karta 9 monet, więc tutaj jest szczęście, radość, osoba, która czuje się niezależna, która nie musi się nikogo o nic spytać, tylko ona sama działa, ona sama działa, ona sama może ją na to stać, więc tutaj nie ma obaw na to, że wy będziecie w jakiś sposób od kogoś zależni czy uzależnieni, bo to są dwie różne rzeczy. Tu jest niesamowita energia osoby, która jest swoim no, władcą, chciałam powiedzieć Bogiem, no jakkolwiek, też taka energia wolności, ok? Ktoś, kto nie jest uzależniony, nie jest zależny, ma poczucie stabilnej energii, jeśli chodzi o finanse i to do Was przychodzi, te pieniążki tutaj do Was przyjdą, ta zaradność ogólna, to, że nie musicie być no, osobą, która faktycznie potrzebuje pomocy tak naprawdę z zewnątrz, tylko samo jest samowystarczalna, samo zorganizowana ze wszystkim, także zaradność, no bardzo, bardzo pozytywna karta w każdym razie. Tutaj albo jakieś pieniądze dobre, albo w inny sposób zaczniecie być niezależni po prostu. Singielka mi się tutaj oczywiście też pokazuje w tej karcie, ale to nie ma tutaj nic złego w związku z tym. Wręcz nawet chyba odwrotnie, takie cieszenie się tym, co mam, co posiadam, tym, na co zapracowałem, zapracowałam, to do mnie przyszło. Nagroda. A teraz jeśli chodzi o kartę lęków, obaw, karta ośmiu kielichów. Wiecie, że to jest karta podróży, drogi, odejścia, zostawienia czegoś za sobą, więc tutaj jakieś przemieszczanie. Karta, która mówi o tym, że Z jakiegoś powodu przychodzi czas na to, żeby ruszyć dalej, ok? Bo w tym miejscu, gdzie w tym momencie się znajdujecie, osoby, z którymi jesteście, to nie jest złe. Tu nie ma złej energii w tym, ale jest szansa na to, że znajdziecie moment, że będziecie chcieli więcej, iść po więcej. To jest takie, wiecie, nie chcę stać w miejscu, dużo już mam, ale chcę jeszcze więcej. Więc tu jest dobra energia osoby, która idzie przed siebie, zostawia coś za sobą, bez oglądania się. To nie jest karta, kiedy ktoś pali mosty, więc tutaj jest o tyle dobrze, że zawsze ten ktoś może powrócić i po prostu cały czas być w tej energii już pięknej, ale jakby cały czas jeszcze chce być może więcej, rozwijać się, spojrzeć na coś jeszcze, zmienić coś w swoim życiu, więc to, co mogłoby się pokazywać w lękach, obawach, podróż, zostawienie czegoś, to ryzyko, które ktoś tutaj podejmuje jednak, ale no, z takim tym zapleczem, że zawsze można wrócić, więc tutaj nie ma jakichś obaw. Zmiana chyba, zmiana otoczenia, zmiana po prostu w swoim życiu, która różnie się może zakończyć, więc to jest chyba najbardziej tutaj pokazane. Teraz karta, która ma powiedzieć o tym, jak Was postrzega Wasze otoczenie, moi drodzy, tutaj w tym miesiącu maju. I mam kartę dwóch mieczy, więc ktoś, kto się odcina, ktoś, kto robi się niedostępny, ktoś, kto blokuje siebie i osoby dookoła, z którymi ma do czynienia, blokuje jakieś sytuacje, odciąga coś w nieskończoność, nie podejmuje decyzji, ale nie dlatego, że tutaj jest brak zdecydowania, tutaj wręcz odwrotnie, ktoś właśnie chyba przy tej wiedzy, którą posiada, specjalnie właśnie będzie jakby działać na czas, ok? Czyli zwlekanie z czymś. To blokowanie mi się tutaj bardzo pokazuje, że będziecie kogoś odcinać, blokować, ograniczać kontakty z kimś, wy sami, ignorowanie, blokowanie. Więc no może być tutaj sporo tej energii mi się pokazuje takiej praktycznie dosyć spójnej z tą kartą wyjściową i z tą kartą, która jest w głowie tutaj, czyli te myśli. Okej, dobra. Teraz dwie karty rezultatu. Pierwsza to, co ma Wam pomóc, druga karta rezultat końcowy, to co się pokazuje tutaj ogólnie u Was. U Was ogólnie się pokazuje na koniec dwie kobiety. Albo macie coś z nimi związane. Tu są dwie matki, dwie kobiety takie, które reprezentują i są chyba najlepszymi kandydatkami na żony czy na partnerki, takie bardzo zaradne, bardzo konkretne.
Cesarzowa jest o tyle, że ona jest bardzo silna, ok? A królowa kielichów, ona jest wrażliwa, ale obie pomocne, obie bardzo ciepłe, obie bardzo konkretne, oddane sprawie, oddane rodzinie, oddane partnerom, oddane swojej pracy, cokolwiek. Tutaj jest bardzo silna, piękna energia osoby, która przede wszystkim czuje się świetnie w swoim życiu. Ktoś, kto jest bardzo no, ciepłym, taka osoba, która potrafi kochać, czyli kieruje się też sercem. No ale najpierw tak wracając do tej karty cesarzowej, czyli to, co ma Wam pomóc. Jakaś kobieta, kobieta liderka, ktoś bardzo silny, ktoś, kto wie, jak sobie z wieloma tematami poradzić. Szefowa w pracy, wasza matka, no, kobieta, która może być przyjaciółką, ale to taką, która ma naprawdę wiedzę, doświadczenie. Bardzo dużo intuicji mi się tutaj w tych waszych kartach pokazuje, więc być zdecydowanym, cieszyć się z tego, co mam, co posiadam, dążyć iść po więcej, wykorzystać swoją wiedzę, doświadczenie. Dwie karty obfitości. Korzystaj z tego, co masz, czego masz najwięcej. No i karta Królowej Kielichów, czyli tu jest zakochana kobieta, tu jest kobieta, która świetnie sobie radzi w pracy. Możecie wy być tą kobietą, może ktoś was postrzegać jako taką kobietę i powiedzmy nawet słuchać tego czytania w stosunku do was, do waszej osoby, czym tutaj się ta energia kończy, więc bardzo pozytywnie patrząca na życie kobieta, wrażliwa, delikatna, pomocna, ciepła, o dużej intuicji. Teraz dodatkowa karta, mamy ósemkę monet. Dopieszczanie czegoś, dopatrywanie, doglądanie, dbanie o to, praca po godzinach, powiększanie swojego dobrobytu, czyli tutaj te finanse cały czas jest doszkalanie się, ulepszanie tego, kim my jesteśmy, ulepszanie jakiejś sprawy, jakiegoś projektu, bardzo duże zaangażowanie i skupienie się na jakiejś sprawie, ale to jest wszystko związane z tymi pieniędzmi, z tą sytuacją finansową, stabilnością finansową lub kariera, rozwijanie kariery, bo tutaj mamy naukę też w tej karcie. Karta siły, bardzo ładne macie te karty, więc tutaj jakby nie ma czego się bać. Oczywiście to tylko karty pokazują, wy musicie być rozsądni do tych kart jeszcze równocześnie i kierować się tym, co widzicie i zauważacie dookoła siebie i tym, co posiadacie jaką wiedzę, więc to jest wszystko razem do jednego, wtedy będzie bardzo przydatne i pomocne. Ściskam. Zapraszamy jak zawsze Was do kolejnych czytań i No i dzięki. Wszystkiego dobrego. Trzymajcie się.